Odległości obserwuje Wojciech Suleciński. Czy już wiadomo, co było przyczyną pożaru?
Tego nie możemy określić. Rzecznik rafinerii gdańskiej, z którym przed chwilą rozmawiałem, powiedział mi, że będzie pracowała specjalna komisja, która ma określić przyczyny, ale wiadomo tyle, że ci trzej pracownicy, którzy badali jakość paliwa, no, są podejrzanymi w tej sprawie, choć to oczywiście brzmi okropnie, ale być może właśnie ich działalność mogła doprowadzić do eksplozji, ale to oczywiście jest tylko hipoteza. Teraz najważniejsza jest kwestia akcji ratowniczej. W tej chwili możemy mówić już o tym, że ściągane są posiłki Straży Pożarnej także spoza województwa pomorskiego. Wiemy już o strażakach zarówno z Warmii i Mazur, jak i także z Kujaw. Ci strażacy dostarczają przede wszystkim pianę, którą zalewane jest to paliwo, które znajduje się w płonącym zbiorniku. Równocześnie schładzany jest sąsiedni zbiornik, w którym znajduje się etylina, zbiornik, który znajduje się jedynie sto metrów od płonącego zbiornika. Równocześnie jest z niego wypompowywane paliwo. To możemy powiedzieć w tej chwili. Ruch na trasie Gdańsk-Warszawa przebiegającej tuż koło rafinerii został przywrócony. To są takie symptomy sugerujące, że sytuacja jest już pomału opanowywana.
Wojciech Suleciński, Gdańsk. Dziękuję bardzo za relację. W dwieście